dziesięć krajów, w których żyje obecnie najwięcej muzułmanów. Tak zupełnie nie kłamiąc, trochę mnie ta mapa zaskoczyła, bo nie spodziewałem się, że Indonezja jest na pierwszym miejscu. Więc z tej mapy jasno wynika, że zaledwie czterdzieści milionów mieszkańców Indonezji wyznaje inną religię niż islam. Jeżeli chodzi o samą Indonezję, jest to o tyle ciekawy case, że w przypadku tego kraju musisz w swoim dowodzie osobistym zadeklarować, jakiego jesteś wyznania. Na drugim miejscu znajduje się Pakistan, który ja szczerze myślałem, że znajduje się na pierwszym. Trzecie miejsce należy do Indii, natomiast czwarte do Bangladeszu. Kolejne miejsca to Nigeria na piątym miejscu, Egipt na szóstym, na siódmym Iran, ósme Turcja, dziewiąte Sudan oraz dziesiąte Algieria. Więc jak widać, dominują tutaj państwa azjatyckie, jeżeli w stu procentach wpiszemy w nie Turcję oraz państwa afrykańskie. Ja natomiast witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym będziemy przeglądać najciekawsze geograficzne mapy z ostatnich dni. Jakie państwa potrzebują wizy, aby dostać się do Wielkiej Brytanii? I tak szczerze miałem w ogóle tej mapy nie wrzucać do dzisiejszego odcinka, ale jedna rzecz w niej mnie niesamowicie zaskoczyła. Chodzi tutaj, moi drodzy, oczywiście o kontynent, jakim jest Afryka i to, że absolutnie każde państwo ma wymóg posiadania wizy, aby wjechać do Wielkiej Brytanii, oprócz Botswany. Tak jest, nie przesłyszeliście się, obywatele Botswany nie potrzebują wizy, aby dostać się do Królestwa Wielkiej Brytanii. Więc zaczynając od podstaw, Botswana jest przede wszystkim krajem śródlądowym i do roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego było kolonią brytyjską pod nazwą Beczuany i swoją niepodległość uzyskało jako jedno z najbiedniejszych państw na całym świecie. Więc zapewne zapytacie, dlaczego taka sytuacja w ogóle ma miejsce. Główny powód jest taki, że Botswana jest jednym z najbardziej stabilnych krajów na czarnym kontynencie. Dodatkowo warto zauważyć, że owy kraj praktycznie ma jeden z najmniejszych współczynników korupcji w całej Afryce. Pomimo tego, że teraz też warto zauważyć, że ten kraj zmaga się z wielkim bezrobociem, no ale wciąż. Poza tym raczej bez większych niespodzianek, kto ma wizę posiadać, ten posiada, a kto nie, to nie, więc tutaj myślę, że jest już bardzo dużo oczywistych odpowiedzi. Obywatele jakich zagranicznych państw trafiają najczęściej do więzień w krajach europejskich? Jest to o tyle ciekawe, że te statystyki pochodzą z obecnych czasów, czyli z dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tak zaczynając od podstaw, w Polsce najwięcej w więzieniach oprócz Polaków siedzi oczywiście Ukraińców, ale to tutaj nie ma nic takiego nadzwyczajnego z jednego prostego względu. Po prostu Ukraińcy są największą grupą migrancką w naszym kraju i pewnie to się przez bardzo długi czas nie zmieni. I tak samo jest w innych krajach europejskich, co zresztą widzicie jak na Białorusi Rosjanie, czy chociażby na Ukrainie również są.
Ale z takich rzeczy interesujących to tutaj może być fakt, że Polacy również się, moi drodzy, znajdują i tutaj mamy zaznaczoną Irlandię, gdzie właśnie najwięcej siedzi Polaków, oprócz oczywiście Irlandczyków. No i Islandia, moi drodzy, to jest trochę smutne, bo Islandia to jeden z najładniejszych krajów starego kontynentu. Ale tak poza tym jest tutaj trochę takich rzeczy, które zaskakują, jak na przykład w Norwegii Litwini, nie spodziewałbym się tam akurat Litwinów, a Portugalia i tutaj jest w ogóle największa sensacja dla mnie, czyli Republika Zielonego Przylądka. Nie wiem do końca, z jakiej jest to przyczyny. Oczywiście Republika Zielonego Przylądka to też dawna portugalska kolonia, ale i tak mimo wszystko jest to dość zabawne. Mapa ta przedstawia najbardziej zanieczyszczone pod względem powietrza państwa na całym świecie. I tak zapewne słyszeliście o tym, że niedawno miała zacząć się wojna pomiędzy Indiami i Pakistanem, która obecnie została wstrzymana, aczkolwiek prawdziwa wojna nadal trwa, moi drodzy. Zwróćcie uwagę, że najwięcej takich miast znajduje się w Indiach, bo aż jedenaście. Ale co lepsze, Pakistan wcale nie ustępuje, bo kilka również miast znajduje się w tym też kraju i poza tym mamy tylko kilka wyjątków i takim wyjątkiem jest na przykład Kazachstan oraz miasto, jakim jest Karaganda, jedno również z większych w tym państwie. Hotan, również miasto znajdujące się w Chinach oraz, co ciekawe, jest tutaj również stolica Czadu. Mapa ta przedstawia wszystkie państwa, które uczestniczyły w tegorocznej paradzie zwycięstwa w Rosji. No i tutaj, jeżeli chodzi o te kraje Europy, no to jest ich bardzo mało, no ale jednak są. Białoruś, no to myślę, że nikt się nie spodziewał, że mogłoby być inaczej. Słowacja, no tutaj wiadomo również o te koneksje, jakie jest posądzane obecny premier tego państwa. No i Serbia również się znalazła z państw europejskich. Poza tym nie było już żadnego państwa na starym kontynencie. Jeżeli chodzi o Azję, to tutaj tych państw troszeczkę było. Mongolia, Chiny, Kazachstan, czyli przede wszystkim sąsiedzi Rosji. W Afryce również państwa takie się pojawiają, ale o dziwo nie ma ich wcale tak dużo. Tutaj mamy chociażby Egipt, yy, znajduje się również Etiopia, także tych państw troszeczkę było. Ameryka Południowa, Brazylia i Wenezuela pojawiły się oraz jeżeli chodzi o Amerykę Północną, to tutaj znajduje się Kuba. Także no przede wszystkim są to państwa, które raczej nie są na arenie międzynarodowej zbytnio dobrze postrzegane, a, ale wiadomo w sumie jak dla kogo. Jak obrazić każde państwo europejskie za pomocą jednego zdania w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? Tak swoją drogą nie każdy może być świadom, ale z rok czy dwa lata temu nagrywałem podobną mapę na jednego z moich shortsów, aczkolwiek dużo się zmieniło, ponieważ ta mapa została zaktualizowana tak, aby była jeszcze bardziej aktualna w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Chociaż niektóre rzeczy zostały jeszcze z tamtej starszej mapy, bo były bangerami, więc w sumie nie ma co jej zmieniać. A my możemy, widzowie, ustalić, że jak pod tym materiałem zbierzemy dwa tysiące polubień, to ja stworzę swoją Własną autorską mapę w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, która obraża każdy kraj Europy. Więc zacznijmy sobie od Półwyspu Iberyjskiego i tutaj jedno proste pytanie do Portugalii. Czy mówisz w języku brazylijskim czy hiszpańskim? Oczywiście tutaj jest wyśmianie tego, że portugalski język jest przez wielu uważany, że po prostu w Brazylii mówi się po brazylijsku, a nie portugalsku, no a hiszpański jest takim ogólnoświatowym, także stąd myślę, że jest to w pewien sposób zaczepienie w stronę właśnie tego państwa. No oczywiście wiadomo, że w Brazylii mówi się po portugalsku, a nie brazylijsku. Jeżeli chodzi o Hiszpanię, to w ogóle jeden mały easter egg mi tutaj troszeczkę uciekł i zwróćcie uwagę, że jest oddzielona ta część katalońska, więc tutaj od razu zaczynamy od zaczepeczki, że Katalonia jest niepodległa. Poza tym loud and annoying, czyli głośni i wkurzający. Szczerze nie wiem, nie miałem do czynienia z Hiszpanami, także nie wypowiem się na ten temat. I pytanie, czy jesteście Latynosami? No ja żart z Francji jest po prostu ponadczasowy. Wywieszenie białej flagi i nic nie trzeba dodawać więcej. To mi się podoba. Islandia jest zimniejszą i droższą wersją Norwegii. Pewnie można się z tym zgodzić i o tyle byłoby to fajniejsze, gdyby Norwegia była jakoś zdecydowanie tańsza niż Islandia, a wcale taka nie jest. Poza tym mamy tutaj nazwanie Irlandii po prostu południową Irlandią z racji tego, że już mamy Irlandię Północną należącą do Wielkiej Brytanii. Ale ogólnie Wielka Brytania jest tutaj taka przedstawiona bardziej pod względem Anglii, no bo jednak zawsze będzie Zjednoczone Królestwo Wielkiej Brytanii kojarzyć się przede wszystkim właśnie z Anglią i pomijana jest tutaj trochę Szkocja oraz Walia. Już nie wspominając kompletnie o Irlandii Północnej, bo moim zdaniem ten region jest najbardziej pomijany, jeżeli chodzi o całość. W Norwegii mamy zapytanie, czy jest to po prostu zachodnia część Szwecji. Natomiast jeżeli chodzi o Szwecję, to tutaj jest pojechane po całości. Ja nawet tego nie będę tłumaczył, bo nie chcę stracić monetyzacji, ale myślę, że każdy, kto trochę ogarnia angielski, wie, o co chodzi, więc ja to pomijam. Finlandia most depressed country, czyli najbardziej depresyjny kraj. Co ciekawe, Finlandia została na tle całej Europy wybrana jako najszczęśliwszy kraj do życia w Europie, także jak rozumiem, po prostu chcieli odwrócić tą sytuację, ale to dobrze, bo oznacza, że nie mają za dużo na Finlandię. Dania i tutaj mamy podpis, że Szwedzi byli prawdziwymi wikingami. Tak szczerze, moim zdaniem to tak bardzo nie rusza. Nie wiem, powinni napisać, że klocki Lego stworzyło jakieś inne państwo, czy coś takiego. To byłoby najbardziej poruszające. Przyznam szczerze, że nie wiem do końca, o co chodzi tutaj z Belgią, ale Belgia mnie tak mocno nie interesuje, jeżeli chodzi o to, że po prostu zatonęła cała Holandia. No to, to jest tak głupie. I podsumowaniem tego jest, że w ogóle autor tej mapy nie wspomniał o Luksemburgu, nawet nie wyznaczył jego granic, więc myślę, że nie dało się bardziej urazić tego państwa. Mamy tutaj zaznaczoną Szwajcarię i wstawione emoji czekolady oraz flagę Belgii. To oczywiście jest tutaj beka z tego, że to Belgia ma najlepszą czekoladę na świecie, a nie Szwajcaria. I Włochy. Włochy to po prostu jest to, co pamiętam z tamtego odcinka, czyli jeden z najlepszych podpisów. I like pasta with the ketchup, czyli uwielbiam makaron z ketchupem. No myślę, że jakbyście to powiedzieli jakiemukolwiek Włochowi, Że chcecie mieć na swoim makaronie ketchup, to nie byłby najszczęśliwszą osobą na świecie. Jeżeli chodzi o naszych zachodnich sąsiadów Niemców, to tutaj mamy podpis, że są niegrzeczni i rasistowscy, co, co jest bardzo interesujące. Myślę, że jest tutaj jakaś osoba, a nawet parę, która kiedyś w swoim życiu była w celach zarobkowych w tym kraju, więc możecie napisać, czy w rzeczywistości tak jest. Mamy tutaj również Czechy i podpis Eastern Europe, czyli Wschodnia Europa. No to tutaj jest taki, wiadomo, pocisk z tego względu, że raczej Czechy chcą się identyfikować jako Zachodnia Europa, czyli jeden z tych bardziej rozwiniętych krajów. Natomiast jeżeli chodzi o Słowację, to mamy podpis, czy jest to Słowacja, czy Słowenia. Kto chociaż raz w swoim życiu nie pomylił tych dwóch flag, niech pierwszy rzuci kamieniem. Nawet nie wiecie, przez jak długi czas zerkałem na tą Austrię i do końca nie kumałem, co tam jest przedstawione, ale chyba już zrozumiałem, o co chodzi. Po takim charakterystycznym tutaj wąsiku myślę, że większość z was wie. <laughs> Na Węgrzech mamy Transylwania jest rumuńska, no to wiadomo, tak zwany spór. W Słowenii mamy podpis Alpine Serbs, czyli po prostu Serbowie, którzy mają dostęp do gór Alp, no to wiadomo. Chorwacja, w ogóle jest tutaj dużo beki z tego, że te kraje tak naprawdę wszystkie należą po prostu do Serbii. Katolicka Serbia, jeżeli chodzi o Chorwację. W Bośni mamy na przykład podpis turecka Serbia, a jeżeli chodzi o samą Serbię, no to tutaj jest kolejny pocisk bardzo mocno wymierzony, czyli Tesla był tak naprawdę Chorwatem, a nie Serbem. Tutaj jeżeli chodzi o jego pochodzenie, do dzisiaj toczą się spory. Poza tym w Macedonii Północnej jest po prostu wstawiona flaga Bułgarii, więc tutaj zbytnio się nie wysilili. No i wiadomo, Kosowo jest serbskie, jeżeli chodzi o samo Kosowo, a, a także jeżeli chodzi o Albanię, bo tutaj również taki spór ma miejsce. No i jeżeli chodzi o Grecję, to tutaj Southern Macedonia, czyli południowa Macedonia. Jest tutaj bardzo dużo takich historycznych pocisków. W Bułgarii natomiast mamy napis, czy wciąż używają rosyjskiego alfabetu. No tak, no wciąż Bułgaria używa rosyjskiego alfabetu, oczywiście z dużym przymrużeniem oka. No i Rumunia również moim zdaniem tak z tych wszystkich krajów do tej pory ma dość mocny pocisk, ponieważ to można rozumieć w taki sposób, czy mieszkańcy Rumunii oraz Romowie to jest to samo. Oczywiście absolutnie nie jest, no ale wiadomo. Mołdawia nie ma żadnego pocisku, tak samo teoretyczna część, która mogłaby mieć, czyli Naddniestrze, być może jest to właśnie specjalnie celowe, bo tego po prostu nie uznają. Jeżeli chodzi o Turcję, no nie, no, <laughs> na Cyprze mamy w ogóle flagę Cypru Północnego. Can you translate this Arabic sentence? Czyli czy możesz przetłumaczyć to arabskie zdanie? No dobrze, no ładnie się bawią w tej Turcji. Jeżeli chodzi o Ukrainę, to tutaj teoretycznie mamy aż dwa zdania, bo pierwsze jest po prostu pytaniem, czy mówisz po rosyjsku? No to wiadomo teraz jeszcze w obliczu tego, co się dzieje na Ukrainie. Ale drugie pytanie jest takie zaskakujące. What about a Nobel Prize or Oscar? Nie wiem, to jest chyba po prostu jakaś zaczepka w stronę prezydenta obecnej Ukrainy, bo Być może źle interpretuję to zdanie, ale tak mi się wydaje. Białoruś jest opisana tutaj jako Biała Rosja, natomiast jeżeli chodzi o wszystkie państwa bałtyckie, to tutaj mamy napisane, czy to jest po prostu część Rosji. No i tutaj tak... Hmm, teoretycznie można tak cisnąć. Pamiętam, że kiedyś właśnie w piosence Jacka Kaczmarskiego było pytanie, po co w Europie tyle państw, jeżeli chodzi o Bałtyki, także coś w tym po części jest, no ale wiadomo, jeżeli byśmy tak powiedzieli komukolwiek z tych państw, to na pewno nie byliby zadowoleni. Nie no, oczywiście są to trzy oddzielne państwa, tutaj możemy sobie tylko pożartować. No ale czas na Rosję i tutaj jest pierwsza rzecz, która absolutnie mnie miażdży. Rosyjska armia prezentuje się dobrze jedynie podczas swoich corocznych parad zwycięstwa. No jest tak, moi drodzy, co tutaj możemy więcej powiedzieć, jeżeli chodzi o ich trzydniową operację specjalną, która trwa ile już, bo chyba mi zegarek stanął. Trzy lata będzie już? Chyba tak, chyba już są trzy lata, masakra swoją drogą, jak ten czas leci. Tutaj jeszcze kolejny pocisk. Rosyjski i ukraiński to taki sam język, prawda? No i oczywiście tutaj myślę, że nie jeden Rusek mógłby się zdenerwować. Oczywiście język rosyjski i ukraiński różni się od siebie, no ale ta mapa oczywiście ma taki cel. No i na sam koniec Polska. Oczywiście Polska, jak pewnie mogliście zobaczyć, to przez cały czas, od kiedy mówiłem o innych państwach, wstawiam, że większość z was wzrokiem już na Polskę zerknęła. Jest to samo, co było wtedy, no ale ten pocisk jest chyba najlepszy, czyli polskie obozy śmierci, co jest absolutnym kłamstwem, ponieważ to były niemieckie obozy na polskich ziemiach, to zawsze warto pamiętać. Aczkolwiek tak wchodząc już w taki okres roku dwa tysiące dwudziestego piątego, no nie wiem, myślę, że można by było jakoś Polskę mocniej pocisnąć. W sensie mocniej to nie, ale bardziej aktualnie, no bo teraz to, co się dzieje w, podczas w ogóle tych wyborów prezydenckich, to już jest dla mnie abstrakcja. To jest po prostu za dużo, nie wiem. To jest... <laughs> Wstawiłbym tutaj chyba twarz Jacka Murańskiego i miał to wszystko gdzieś, naprawdę, tak czasem myślę. To byłem ja, to byliście wy. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym odcinku.